Z numerem 4 Mirosław Łopatka. Z numerem 5 Marcin Kowalski. Z numerem 6 Mateusz Płatek. Z numerem 8 Radosław Chyży. Z numerem 10 Piotr Pawłowski. Z numerem 11 Paweł Bochenkiewicz. Z numerem 12 Adrian Mroczek-Truskowski. Z numerem 13 Norbert Kulon. Z numerem 14 Tomasz Bodziński. Z numerem 15 Artur Grygiel. Z numerem 16 Marcin Gluma i z numerem 25 Wojciech Leszczyński. Trener Nysa Kłodzko w dzisiejszym spotkaniu wystąpi w następującym składzie. Z numerem 4 Michał Lipiński. Z numerem 5 Michał Weiss. Z numerem 7 Grzegorz Kruk. Z numerem 8 Bartosz Wyrwas. Dziewiątką kapitan zespołu Czesław Radwański. Z numerem 10 Marcin Stelenga. Z numerem 11 Bartosz Żubik. Z numerem 12 Jakub Gadomski. Z numerem 13 Łukasz Rozpust. Z 14 Bartłomiej Józefowicz, z 15 Robert Cieśla i z numerem 16
Również, ponieważ derby zawsze rządzą się swoimi prawami i nawet różnica miejsc, które są w tabeli, nie zawsze odpowiada wynikowi na parkiecie. Ja myślę, że drużyna z Kłodzka przywiązuje dużą uwagę do tych zawodów, tak samo jak my chcemy wygrać drużyna z Kłodzka. Mam nadzieję, że będą ciekawe zawody.
Proszę powiedzieć, w jakim składzie zagracie? Czy przyjechaliście tutaj w najsilniejszym składzie?
Tak, po raz drugi w sezonie wystąpimy w pełnym składzie, czyli optymalny, na jaki nas w tej chwili stać.
Czy również zobaczymy na parkiecie część zawodników, którzy w poprzednim sezonie grali w Nysie, w Doralu, Nysa Kłodzko. Czy również dzisiaj będą na parkiecie?
Tak, Artur Grygiel, Mateusz Płatek i Marcin Kowalski grali w zeszłym roku w Nysie Kłodzko, w tym roku grają u nas. Marcin Kowalski wyjdzie w pierwszej piątce nawet.
Na jaki wynik liczycie w dzisiejszym spotkaniu?
No chcielibyśmy wygrać, a czas pokaże i myślę, że boisko zweryfikuje nasze nadzieje.
A ile wygrać?
Ile wygrać? No najważniejsze, żeby zdobyć 2 punkty, to dla nas jest bardzo ważne, bo walczymy o awans do pierwszej ligi. Ile wygrać? No chcielibyśmy wygrać tak, żeby nie było nerwowości w poczynaniach naszych zawodników, a zobaczymy, jak będzie, to czas pokaże.
Faulowany Marcin Staręga. Pierwszy celny. W koszykówce w grupie B. Po 10 minutach prowadzenie Śląska Wrocław 33-17. Grzegorz Róg, Trzy linie Mateusz.
Maciej Sejka. W grupie B po 20 minutach zespół Śląska Wrocław prowadzi z zespołem Doral ZK Nysa Kłodzko 45-40.
No tak, druga kwarta była zupełnie odwrotna, także no, widać, że drużyna Nysy to bardzo zaczęła walczyć, uwierzyła w swoje siły, no i teraz no, wynik meczu jest otwarty.
Korzystając z przerwy, chciałbym podziękować naszym sponsorom, dzięki którym drużyna koszykówki Doral ZK Nysa Kłodzko uczestniczy w
Zobaczymy, jak będzie w drugiej połowie.
Jakby pan chciał, żeby ta druga część meczu wyglądała przez Śląsk?
rozgrywkach o mistrzostwo drugiej ligi mężczyzn w grupie B.
No przez Śląsk, wiadomo, jakbym chciał, no, chciałbym na pewno, żeby Śląsk wygrał, ale no, zdaję sobie sprawę, że nie będzie to łatwe spotkanie, że będzie walka do końca, także no, też jestem ciekawy.
Podziękowania składamy Urzędowi Miasta Kłodzka, firmie Doral, panu Piotrowi Chmieleckiemu, panu Robertowi Kalinowskiemu i
No.
No to ja zapytam, kibice z pewnością ciekawi są, czy ten zespół Śląska jest gotowy na awans do pierwszej ligi?
prezesowi naszego klubu, panu Jerzemu Sierakowskiemu. Podziękowania dla firmy Kłodzko Bis, dla państwa Walerii i Laurent Jordan.
No to dopiero jest początek sezonu, natomiast no, skład mamy zbudowany tak, że wydaje mi się, że jeżeli nie będzie jakichś kontuzji poważniejszych i braków w składzie, to jesteśmy w stanie awansować.
Podziękowania dla ZKMS-a, pana prezesa Leszka Jurasza i wiceprezesa Jerzego Kożucha.
Natomiast to jest tylko sport, no i boisko zweryfikuje wszystko.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Grzegorz Kruk. Artur Grygiel przyjmie dla drugiej ligi mężczyzn w koszykówce w grupie B. Po 30 minutach Śląsk Wrocław prowadzi z Doralem ZK Nysą Kłodzką 60-56. Przewinienie Radosława Hyżego.
Michał Waj. Drugiej ligi mężczyzn w grupie B. Zespół Śląska Wrocław wygrywa z Doralem Zestawą Nysą Kłodzką 83-65.
Ważne, żebyśmy sobie zdawali sprawę z tego i to nie jest w tym meczu, tylko generalnie faworyt do awansu, to zespół Śląska Wrocław. Ja chciałbym podziękować, tak jak pan powiedział, pewnie znajdą się tacy, którzy powiedzą, a przegrali 18, ale uważam, że myśmy dzisiaj naprawdę zagrali 3 kwarty na dobrym poziomie. Pewnie, że nie ustrzegliśmy się błędów, bo one były. I jakbyśmy je popełnili mniej, to pewnie ten mecz może by wyglądał jeszcze bardziej dla nas jakby okazale, że tak to określę w cudzysłowie. No niestety, no wygrał zespół tak czy inaczej, zespół od nas na pewno lepszy i pod względem przygotowania i pod względem organizacyjnym jako no, klub, który chce wejść i to widać, że oni chcą wejść do pierwszej ligi i robią wszystko w tym kierunku, ale skupmy się na sobie. Ja chciałbym moim chłopakom podziękować za te 3 kwarty, ja im dziękowałem w szatni. Myślę, że jakbyśmy grali w każdym meczu to, co dzisiaj były te przebłyski, no, bo też mówię, no, były lepsze i gorsze momenty, ale uważam, że tych momentów dzisiaj dobrych, takich, które napawają optymizmem na przyszłość, było sporo i myślę, że dzisiaj pokazaliśmy, że coś może się rodzi w tym zespole, może jakaś taka determinacja, chęć walki. Mam taką nadzieję, że to nie będzie tylko te 3 kwarty, że to pokażemy w kolejnych spotkaniach i taką mam nadzieję. No. Także co mogę powiedzieć? No. Gratuluję Śląskowi zwycięstwa.